Cześć, witajcie. To znowu ja. W poprzednich filmach dowiedzieliście się trochę o kominkach gazowych z serii CALMA. Dzisiaj powiem Wam troszkę więcej o automatyce, którą wykorzystują. Jak już zdążyliście na pewno zauważyć, podczas zakupu na stronie macie możliwość wyboru pomiędzy dwoma różnymi typami automatyki. W jednym wypadku jest to ANSTOS, bazująca na sterowniku TESC, w drugim przypadku MAXITROLL, dawniej Mertic MAXITROLL. Czym tak naprawdę jest automatyka? Jak tutaj widać, jest to szereg podzespołów, które tworząc całość zarządzają pracą kominka. A to zarządzanie odbywa się z wykorzystaniem pilota bądź dedykowanej aplikacji instalowanej na urządzeniach mobilnych. Nie będę tutaj się skupiał na takich stricte technicznych rzeczach, podłączeniach, wyprowadzeniach połączeń, bo to zostawcie nam i instalatorom. Pomimo różnic w wyglądzie zewnętrznym, czy chociażby ilości poszczególnych elementów w danej automatyce, oba systemy posiadają wiele cech wspólnych. Przede wszystkim wykorzystują zabezpieczenie wypływowe w postaci modułu palnika kontrolnego, o czym wspominaliśmy w poprzedniej produkcji, a także ich piloty posiadają zabezpieczenie typu child lock, czyli nie pozwalają na przypadkowe uruchomienie ogrzewacza. Piloty zapewniają także możliwość sterowania kominkiem. Mowa tutaj o włączeniu, wyłączeniu urządzenia, zwiększeniu, zmniejszeniu wysokości jego płomienia głównego, a także posiadają kilka przydatnych trybów, między innymi termostat oraz timer. W tej pierwszej opcji pilot wykorzystywany jest również jako termometr i na nim ustawiana jest pożądana temperatura, do której dąży ogrzewacz gazowy. Natomiast timer to nic innego jak tryb pozwalający na wyłączenie ogrzewacza gazowego po upływie określonego czasu. W obu przypadkach automatyka może być zasilana zarówno bateriami, jak i z sieci z wykorzystaniem dedykowanego zasilacza. Przewaga baterii nad zasilaczem jest oczywista. W przypadku braku prądu w domu urządzenie bezproblemowo uruchomi się, co ma duże znaczenie, ponieważ jeżeli posiadamy jakiś inny system ogrzewania wykorzystujący zasilanie sieciowe, będzie on nieaktywny. Więc bezproblemowo możemy się dogrzewać z wykorzystaniem naszego kominka. To teraz różnice, bo dokonując zakupu urządzenia gazowego będziecie musieli się zdecydować, czy chcecie wykorzystywać jedną automatykę bądź drugą. Na początek MAXITROLL, trochę bardziej rozbudowany zestaw niemieckiego producenta, który opcjonalnie można wyposażyć w moduł Wi-Fi zapewniający obsługę ogrzewacza z wykorzystaniem dedykowanej aplikacji instalowanej na urządzeniach mobilnych. Wykorzystując automatykę od tego producenta, należy pamiętać, że jeżeli chcemy regulować wysokość płomienia w palnika głównego, to mamy do wyboru wartość wysoką i niską. Natomiast wybierając automatykę wyposażoną w sterownik TESC, mamy możliwość ustawienia aż 7 różnych wysokości płomienia głównego. Ostatnią rzeczą, o której dzisiaj wspomnę, będzie aspekt wizualny i nie będziemy się tutaj skupiać na tych poszczególnych podzespołach, ponieważ po wykonaniu zabudowy ogrzewacza są po prostu one niewidoczne. Skupmy się na pilotach. W przypadku TESC mamy do dyspozycji takiego oto czarnego pilota. W przypadku Maxitrolla jest pilot biały, natomiast w przyszłości będzie także dostępna opcja czarna. Jeżeli spodobał Ci się nasz film, daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, śledź nas na Instagramie, Facebooku i do zobaczenia w następnym odcinku.